Ten klient nowy, który przyszedł do nas ze względu na cenę, on bardzo często jest jednorazowy. Natomiast z drugiej strony mam takie podejście, że raczej Black Friday nie powinno być wyprzedażą tak zwanych szrotów, tylko ciekawych produktów, które mamy w ofercie, pokazanie czegoś fajnego. Nawet bym powiedział, że fajnie by było sobie zrobić taki trochę pre-sale dla tych naszych klientów, jako jeden z pomysłów i na przykład udostępnić im ofertę wyprzedażową dużo wcześniej. Chociaż no w dzisiejszych czasach ta darmowa dostawa on już nie jest takim motywatorem jak kiedyś. To wiele sklepów robi promocje, ale na pytanie, no dobra, to na co liczymy w kontekście promocji? No, że będzie większa sprzedaż, ale o ile większa? No nie wiemy, zobaczymy. Mam takie przypadki, gdzie właśnie sklep nie był za bardzo przekonany do Black Friday, bo zrobili w poprzednim roku, była wzmożona sprzedaż, ale prawie nic nie zarobili na tym, a poza tym wyprzedały im się najlepsze produkty.